W tej chwili znajdujemy się w zakładce Profil, podzakładka Dane. Mamy tutaj swoje dane, imię, nazwisko, mail, numer telefonu, adres. W tej zakładce myśliwy może zmienić swoje stare hasło na nowe, podając stare hasło i dwukrotnie wprowadzając nowe. Zapisujemy zmiany i hasło zostaje zmienione. Mamy tutaj również upoważnienia. Możemy wybrać, na jakim obwodzie te upoważnienia nas interesują, jaka to kategoria. I tutaj z prawej strony lupką możemy podejrzeć, co na takim upoważnieniu mamy, co nam jeszcze pozostało do wykonania. Kolejna podzakładka to są pełnomocnictwa. I tutaj mamy przyznane pełnomocnictwa, a więc to generalnie kto nam je nadał i kogo możemy zapisywać na polowanie, oraz nadane, czyli nadajemy pełnomocnictwo jakiemuś koledze w kole, który miałby nas zapisywać. Dziękuję.